Dobra. To nagrywamy. Dawno nie nagrywałem, przepraszam za to, ale nie miałem jak i kiedy. Proszę za dźwięk, już trochę ściszymy. Internetu zbytnio nie mam. To jest reklama, spokojnie. Już przed chwilą grałem sobie. Teraz zagrajmy rundkę. O. Nie, no niestety nie miałem kiedy indziej czasu, żeby to nagrać. Dziś na szczęście przypomniało mi się, że nie ma, jak nie ma rodziców, to no więcej trochę prywatności. Nie chcę też im przeszkadzać, ani lepiej, żeby oni o tym nie wiedzieli. Ojej, tu już ze snajpą widzę. Ojej, oj, otoczeni. Otoczony, otoczony jestem. No jesteśmy w sumie. Tam z boku jest. Dobra. Ja sobie tutaj naładuję naboje, żeby wiadomo. Nie paść z nie wiadomo czego. A, wiedziałem, że tam jest z boku. Kurczaki. Ojej, już dobra. Spróbujemy naszych umiejętności. O, tutaj coś ten. O. Nie, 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 bez snajpy, bez snajpy. Ojej, to chyba nie była snajperka. Ej, nie rzucajcie mi do bomby. Zapomniałem, że mam bomby jeszcze. O, jeden damage. Nie, no, nie, to jest genialne, najlepsza broń ever. Ojej, padamy, padamy. Będziemy takim stróżem tutaj. szesnaście H P, dobra. Jest git. Żyjemy, to jest najważniejsze. Tak, mamy celownik na głowę, celownik głowy mniej więcej. To jest specjalnie nie wchodzą, bo nie chcą zostać zaatakowani przez krat strzału. O, dobra, widziałem. Ja, ja tutaj się nie tam. Ja się tutaj nie idę do przodu, bo tak to mam przewagę. No. No. <laughs> Po pierwsze wtedy miałem przewagę, a po drugie jakby nie wiem. Mogłem coś jeszcze ugrać z tym H P. Tą małą ilością. Dobra, spróbujmy z tym. A, tak. Eee, tutaj sobie kupmy. E, pięknie. Możemy mieć.
Ojej, ojej. Celownik to najlepszy nie jest. Szczerze. Według mnie. Tutaj, no. Tutaj czterema białymi kreskami według mnie jest lepszy trochę. Piękny kill. Pięknie tam. No nie wiem, czy kogoś trafię. Szczerze wątpię. Ojej, oj, oni tam kampią w dwójkę. Ten jest... Ten. O, pięknie, headshot. W ogóle co jest? Mam triple killa prawie. Miałem cztery w tam, bez śmierci. Ale w końcu kiedyś ktoś mi musiał, no wiadomo, zagrozić. Uff. Chłop się nie strzai, co tam. Albo jednak się strzaił. Nie, nie we mnie, panie. Ja cię tutaj widzę. Ja cię mam na oku. Wiem, nie we mnie. Być może mi... Nie no, przegrywamy. Została minuta ostatnia. Ej! Panie, co tam... Pan, co mi pan strzela? Aha. No siedem, no pięknie, no. O! Nareszcie, nareszcie, byku. Długo już nie mogłem położyć, no nie, nie. Nie no co. Musieli mnie od razu zabić. No, no i drużyna w ogóle jakaś taka. No my to przegramy, no weźcie. Panie, ty się odsuń. No ten, co chodzi z ten, z nożem i chce kogoś na blisko dziabnąć. Także jest tak... Wiecie co? trzydzieści cztery trzydzieści. Nie no, wiecie co? O, pięknie. Nie, już nie nadrobimy. A, ja nie mogę. <laughs> Mój strzał be like. Ciu, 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 ciu. Dobra. No, wiadomo, kto jest najlepszy w mojej drużynie. No, oczywiście, że ja. Ach. Ojej, jakieś reklamy. Najgorsze jest to, że ścina te reklamy. I trzeba czekać, aż się odetną i dopiero później walić. No właśnie. Ja mam dwa kropka zero osiem.
No, czyli jakby to, to jest, poko- że pokonane mam przeciwników, a to jest to, że tyle razy zginąłem. To są asysty. Można powiedzieć, że nie mało, ale szczerze według mnie to nawet dużo. I to jest napis master, mistrz. No, jak tutaj sobie wejdziemy na L Game Mode, no to master, no mistrz, no bo tutaj, o, tu już mam nawet przydomek pro. Tu mam pro, tu mam skill. To jest skill. Chwila. Tu jest skill, tu jest skill, tu jest pro, tu jest master, no to no. Ale to pięknie wygląda, pięknie wygląda ta tutaj pro. Ja jestem takim prosem. Master, mistrz. To, to jest beautiful, beautiful to my eyes. Przepięknie. Ojej, nie. Dobra, jest git. Nie. Cześć. <laughs> Co za typo. Żeby mnie tutaj przypadkiem nie detnął. Jestem w takiej słabej sytuacji. Jeśli by ktoś się tutaj zbuntował, to mógł mnie pokonać. Dobra. I skill. Easy kill. Easy kill i mamy skill. Eee, co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Panowie, nie nadążacie z kimś, z czymś, coś? No, panowie. A, to nie, dobra. Oj, oj, nie, nie na mur. Gdzie ty mi się respisz, panie? Nie miałem szans. Z tarczą wyskoczyli obydwóch. Obydwoje, no. Brak mi słów. To nikogo nie ma. Po co? Gdzie ty jest? Eee. Mam, mam dobry, dobry wzrok chyba. Dobra, pięknie. Na blisko pokonałem go z tą bronią. Pięknie. Co jest? Jaki T-poison? Po prostu sobie tak... I skaczemy T-poison. Skaczemy. Zium. Ale tak fajnie z T-poison. T-poising. Fajnie T-poising. Trudno się. Dobra. I nasz. Oj, oj. Nie, no, ja nie mogę. Co my robimy? O, tutaj pokazuję, że przegrywamy osiem trzy, ale to...
To akurat nie jest prawda. Nie wiem, ile przegrywamy, aczkolwiek... O, pięknie! Przepięknie. Ej, to widzę nie najlepiej. Nie najlepiej się dzieje. No. Ja jestem na najwyższym poziomie tam. Oj, oj. Panowie, co tu się dzieje? No, jeżeli ja nie potrafię trafić. Ech. Już mają snajpery, a ja jestem na szóstym poziomie przynajmniej. Ojej. Perfekto. Co ty mi tak... Jaki dojazd? Co jest? On tak sobie pokryjowo, powolutku, po cichutku idzie za mną. Co jest? Perfekto. Taki skill ja mam. Ojej, oj, ej, ej, ej. Co tu się stało? Czyżby tu przeszedł jakiś niebieski gaj? Juuu, jaki cel. Dobra, pięknie, pięknie. Robimy to, robimy to. Huu, robimy to. Robimy to. Aj. Co jest? Ludzie chodzą z nożami. Mimo że nie... Ach, ach, że są już na dziewiątym poziomie. No ale jest. Jestem ósmy poziom. Czy tylko trochę. Tam widzę kogoś. Pięknie! Dobra. Nie, ja nie mogę. On mi w nogi uderzył, ja bym to przeżył, tylko że miałem mniej H P przez ten. Po prostu miałem mniej H P. Piękne tutaj statystyki, osiemnaście killi u mnie i siedem nadnięcia. Nie jest źle, jest git. Dobrze. Dzisiaj zamierzam też, żeby wleciał odcinek chwilę po tym um, ten e, z Brawl Stars.
Zadbaj o dobre samopoczucie na okrągło. Aktywuj się z kartą Multisport.
Niestety nie mam jeszcze takich um, bajerów, jakby to <laughs> powiedzieć, żeby móc jakby nagrywać i mówić. Chociaż nie jestem pewien, bo mam taką pewną kamerkę, więc może, może. Ale to wszystko się tam przekonamy. Wszystko się okaże. Będę nagrywać ewentualnie bez głosu. No, no nie widzę zbytnio innego wyjścia.
Bo w sumie mam tamtą kamerkę z tym komputerem, aczkolwiek nie wiem co tam. E, co ja robię? Jeszcze nie wychodzimy. Um, zagrajmy jedną rundkę Bomb Mod i będziemy przechodzić do Brawl Stars. Aczkolwiek to już w następnej rundzie. A, dołączyłem do jakiejś tam, która już jest pięć trzy, to nie ma po co tam. Już tam wiadomo, że będzie sześć trzy albo sześć cztery, czyli jakoś tak. No chyba, że... Aha. No dobra, dobra. No dobra, no. Nie jest źle. Ten, ten tutaj jakby em, niebieski, ale jakby dednięty, to jestem ja, tylko że po prostu um, serio, co oni robią? Aha. <laughs> Bomba zbity. Ale po prostu mnie jeszcze nie tam, nie, jeszcze wtedy nie żyłem. No, kup, kup, kup. Dobra. Według mnie najlepiej tutaj zejść na dół i ewentualnie pokampić. Ten protect jest najważniejszy. No idź tam. Tak, ty tam pilnuj, ja tutaj pilnuję. Jak się dopasował. Jo, pięknie. Oj, oj, oj. A nie no. Sam został na trzech. Ale fajną kampę ma. Nie powiem, że nie. Ajaj. Nie no, nie miał szans, nie ma co tam. Nie ma co gadać, nie ma co tam mówić. No. A. Szczerze, według mnie ten. Czerwoni mają gorzej. No. Pomarańczowi. To o wiele gorzej. No weźcie, no ja nie mogę. No ale przynajmniej to tego sobie ma czternaście H P. Ej, panowie! Panowie, co wy robicie? Ja już ledwo co tutaj dołączyłem niż tam. Już stracimy te cztery punkty. Już. Co za typo, jak tryhardował. Prawie, się za czternaście i dwieście osiem życia. Szczerze, troszkę chyba bardziej warto byłoby kupić Bizona. Albo teraz poczekać, zaoszczędzić.
Oj, oj, ej, a nie, dobra, jest, jest, jest git. Źle. Tu trup leżał. Czyli niedawno ktoś tu przychodził. Ej, nie, oni tu kampią w dwójkę. Najgorzej. Ech. Najgorzej. Sobie idziesz, kolega przed tobą idzie, wchodzi tam i deda od razu. No, trzydzieści osiem H P. Przeciwnik ma znaczną przewagę. Nie, nie, on nie, nie da się zabić. dziesięć sekund, dziesięć sekund. Tam widzicie do góry, nie wiem, czy widzicie? Teraz już raczej lepiej widać. Jeszcze tylko pięć sekund. cztery, trzy, dwa. Dobra, pięknie. Bomba była aktywowana. Hmm. Po prostu na czas wygraliśmy. Jakby to powiedzieć. Bardziej um, profesjonalnie na czas. Nie to. A, dobra, i tak się miałem trzysta złote. trzysta golda. Nie ma co. Ojej, oj. Chyba wiem, dlaczego nie tam. Oni tak nagle się wszyscy cofnęli. O nie. Nie. Uff, ja nie mogę. Nie, no najgorzej, został sam na ten. A ma przynajmniej uzbrojenie. O, no tylko nie trafił. Dobra, teraz na dwóch został. Na jed... A, jej, jak robi, robi, robi. siedemdziesiąt pięć H P pokazuje, że mu zostało. Ma jeszcze tą jakby kamizelkę tutaj taką. To jest jakby mniej dostaje od damage'a. Tu posługuję kamerę. No. Nie, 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 nie. Dobra. Grona. No i za chwilę przenoszę się do tego Brawl Stars i nagrywam już oddzielny odcinek. A teraz żegnam się z wami. No, co prawda nie najlepsza pozycja, no ale jak mnie tak zostawiają jednego na dwóch, trzech, no to tak bywa.
Często nawet robiłem na dziewięć, dziewięć kropka jeden. No teraz jak tam nie zmieniło się nic zbytnio niż przed odcinkiem. Dalej jest dwa kropka zero. Tutaj ewentualnie jest trochę więcej niż było przed odcinkiem. dwa kropka pięćdziesiąt jeden. Jest piękny wynik. Pro, przepiękny. No i a ja się z wami żegnam. Pa. Na razie.